Szybko, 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 szybko. O, o, o matko. O matko. O matko. O matko. Dobra. Jestem teraz tutaj już. Śnieg wciąż pada. Uciekłem z miasta. Wioski. Co to za domek? To jakieś przejście. Notatka, ale o tej. Zombie są wszędzie, dobijają się do domu, muszę uciekać. Aha, czyli pewnie ktoś ucieka tym tunelem. Ciekawe, dokąd prowadzi ten tunel. Sprawdźmy to. To chyba tylko parę kilometrów, więc. Dobra, to nieważne. Dobra. O, to jest jakieś przejście. No to jakiś. Tylko trochę się przeszliśmy tam. Dobra, to jest jakiś lód. O, ale ślisko. A ja biegam. O, jakaś wioska. Ale pewnie w tym też będzie są zombiaki. No dlaczego można się było innego spodziewać? Ominę te zombie. Ej, ty! Gościu! Tak. Uciekaj stąd, to są zombiaki! Ja się chowam. Dobra, to chowaj się tam. A tak to nie przeżyjesz. Przeżyję. O, uciekajcie ode mnie, głupie zombie. Tam były jakieś zwierzątka. Co mi to? O, szybko tutaj. O. Dobra, jest jakaś książka. Apokalipsa zombie dotarła nawet tu. Nigdzie nie jesteśmy bezpieczni. No, nigdzie nie jesteśmy bezpieczni, to prawda. Kurde, nie wiem, czy jak to. Idź, idź ode mnie. Szybko tam. Uciekam z tej wioski, bo tutaj też nie jestem bezpieczny, bo to są zombiaki. O matko. Szybko, biegnij mi tu. Kolejne święta. To miały być super święta 2022 i Nowy Rok 2023. No to w sumie od 2021 jest apokalipsa zombie. Bo tam to wszystko się zaczęło w Grotołazach. Było w wiadomościach. O, jaki domek. O kurde, jak tutaj ktoś się wykrwawił. Halo? Gdzie nie? O nie, to stąd jest, to jest ta podejrzana potrawka. W wiadomościach mówili, że to stąd pochodzi wirus. Notatnik.
Notatka. Zombie są wszędzie, to koniec ludzkości. A to miało być super święta. No, miało być super święta, ale nie są. O matko, tu jest ta podejrzana potrawka, ja nie mogę. Halo? Uff. Myślałem, że ktoś tu jest. Święty Mikołaj. Jakiś reniferek. I bałwanek jeszcze. Tutaj fajny ktoś miał domek. Na zadupiu. To są króliczki. Nie wiem, czy iść dalej, czy zostać tutaj. Można się tutaj zostanę. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Tutaj jest krew i trup. Trochę mnie to przeraża. Ale przynajmniej jest choinka. Fajna muzyczka. Dobra, to ja się położę tutaj spać. Albo nie, jeszcze nie. Muszę sobie radyjko zobaczyć. Uwaga, wiadomości. A, jeszcze ktoś żyje w ogóle? Tutaj chyba jest dużo reporterów w ogóle, jakby nie wiem. Apokalipsa zombie jest wszędzie. Nie da się wynaleźć szczepionki. Ratuje wojsko wciąż szukają ludzi, by zabrać ich do bezpiecznej strefy. Jeśli ktoś jest, to niech skieruje się w stronę bezpiecznej strefy. To tyle, do widzenia. Czy to jest? 2, 3. No i kolejny. Super. Myślałem, że to kolejny to znowu. No i to radyjko. Radio, nie radyjko, radio. A może prześpię się. Wezmę nóż i się prześpię.